Cześć Marcin.
Cześć Andrzej.
Ostatnio mieliśmy okazję porozmawiać o macierzach FlashSystem, ale bardziej w kontekście wydajności, FlashCore moduły, szyfrowanie i tak dalej. A dzisiaj stwierdziłem, że może byśmy ten temat macierzy ruszyli od innej strony.
Bardzo chętnie.
Wchodzą nowe normy europejskie, mamy kwestię raportowania ESG i wydaje mi się, że nie wszyscy przedsiębiorcy zdają sobie sprawę, z czym wszyscy chyba zaczniemy się za chwilę mierzyć.
Zdecydowanie teraźniejszość zaczyna nas mocno chyba wszystkich wyprzedzać, natomiast my z zespołem całym wspólnie z Wami próbujemy za tym nie tylko nadążyć, ale też właśnie pomóc się przygotować naszym klientom, firmom do tego, żeby nie być zaskoczonym, tak jak powiedziałeś, ESG, nowość, jeszcze nie wszyscy wiedzą, o co w tym wszystkim chodzi.
Dokładnie.
Ja myślę, że ustawodawca nie do końca wie, o co w tym wszystkim chodzi.
Wiesz co, ale to właśnie, to jest bardzo dobre, bo to trudno wiedzieć, jak sam ustawodawca chyba jeszcze do końca nie wie. Tak ta nowa, bo to nie norma, tylko dyrektywa weszła dopiero w grudniu 2022 i tak naprawdę ja też próbowałem coś na ten temat czytać.
Dyrektywa, tak.
Nie jest to wszystko do końca jasne i oczywiste, ale to, co jest chyba najważniejsze, to to, że ta norma albo dyrektywa będzie dotyczyła coraz większej ilości firm i to firm nie z górnej półki, nazwijmy to, ale też tak zwanych małych i średnich przedsiębiorstw.
Jak najbardziej, to tak jak z jednolitym plikiem kontrolnym, tak zaczęło się od największych, zeszło niżej.
Tak, tak, tak.
No i pewne niemiłe niespodzianki dla instytucji, dla firm były. No i tutaj tak samo, tak jak powiedziałeś, norma weszła już jakiś czas temu, w tej chwili w 2024 będzie obejmowała kolejne podmioty i tak na dobrą sprawę, co się jeszcze wydarzy, tak, to tak jak z zakazem sprzedaży samochodów elektrycznych, się możemy przekonać, co się będzie działo dalej.
Tak.
A ten temat mi jest osobiście szczególnie bliski, dlatego że się okazuje, że już chociażby w tym roku przekraczamy te wzrosty temperatur, które były zapowiedziane, czyli ma być różnica roczna, tak, powyżej 1,5 stopnia.
Mówisz o klimacie. Mhm.
No, chcąc nie chcąc, wszyscy się do tego przyczyniamy, więc dobrze by było, żebyśmy próbowali robić coś w drugą stronę. No i niechcący znowu muszę powiedzieć o macierzach, tak?
No, niechcący, tak, niechcący.
Tak, niechcący muszę powiedzieć, że
To może dwa słowa, w jaki sposób IBM FlashSystem jest w stanie w ten sposób pomóc przedsiębiorstwom podejść do normy i do dyrektywy, tak?
okej, to tak. Przede wszystkim nie wstydzimy się tego, ile jakby naszych nasze macierze zużywają energii elektrycznej.
Mhm.
Jesteśmy, no, śmiem twierdzić, bezkonkurencyjni pod tym kątem.
Mhm. I jesteśmy w stanie to udowodnić?
Oczywiście IBM publikuje takie informacje, ja sam wręcz przy postępowaniach zachęcam klientów do porównywania.
Okej.
Tak? Jeżeli znasz nasze 5200, tak?
No dokładnie.
Ta macierz po prostu bierze tak skromne ilości energii elektrycznej, wytwarza tak skromne ilości ciepła.
Wiesz co, ja myślę, że to warto to podkreślić, dlatego że coraz częściej w dyskusjach z klientami spotykamy się o nie tylko porównaniu parametrów wydajnościowych, ale coraz częściej klienci zwracają uwagę na kwestię chociażby oszczędności prądu i emisji cieplnej, tak? No bo to są pieniądze.
Tak, tak. I powiem szczerze, ja zawsze zachęcam do tego, żeby to policzyć, bo ja rozumiem, że dla kogoś różnica w perspektywie miesiąca, dnia, czy jakaś taka krótka, tak, generalnie nie jest zachęcająca.
Tak jest.
Ale jak to przemnożymy sobie przez odpowiednią ilość lat typowej eksploatacji urządzeń, tak, 5, 7, to są już, tak jest.
No tak, tak, bo 3 lata to już było dawno, teraz raczej mówimy wszyscy o 5 latach, prawda?
5, a ja już nawet widzę, że skręcamy w stronę 7 lat w tej chwili.
Mhm.
No dla mnie porównanie jest proste, tak? Przy średniej wielkości projekcie oszczędności wynikające z tego, że zapłacimy mniej za prąd, nie dość do zasilania macierzy, ale również do jej chłodzenia, no to daje nam oszczędności, które pozwolą nam swobodnie w wielu przypadkach kupić bardzo fajny samochód elektryczny za te pieniądze.
Mhm.
Ewentualnie, do czego zachęcamy, inwestować dalej w nasz sprzęt.
No właśnie, bo ja akurat nie jestem może fanem elektromobilności, ale to niewiele kto sobie zdaje sprawę, że przeliczenie tych oszczędności na prądzie pozwoli dokupić kolejną, bardzo konkretną pojemność do naszych macierzy dyskowych chociażby, tak?
Zdecydowanie. Mało tego, ja zauważyłem taki trend, że w dzisiejszych czasach, teraz, na dzień obecny, bardzo często zachęcam klientów, którzy mają powiedzmy jeszcze rok, półtora, 2 lata wsparcia na ten sprzęt, który mają, żeby te przeliczenia zrobić dzisiaj.
Tak.
Dlatego, że tak, wiemy, ile kosztuje prąd, ile będzie kosztował w przyszłym roku jeszcze i oszczędności wynikające z tego, że dzisiaj można kupić bardzo fajny sprzęt w bardzo dobrych pieniądzach i już zacząć, tak jest, zacząć oszczędzać.
Od razu z maintenance'em.
Gdzieś może ten stary sobie jeszcze wyeksploatować pobocznie, może zrobić trzecią nóżkę, która jest teraz popularna, tak, jakiś DR-owy sajcik do tego.
Mhm.
Ale raz, realnie oszczędzamy, dwa, mamy super sprzęt w ekstracenie, dostępny od ręki, sam dobrze wiesz, że z dostępnością nie mamy absolutnie żadnych problemów.
To prawda, tak.
I wbrew pozorom, wydając dzisiaj pieniądze, oszczędzamy, tak? Zaczynamy od momentu wdrożenia takiego rozwiązania oszczędzać. To tak śmiesznie brzmi, jakbyśmy trochę o proszku do pieczenia rozmawiali albo o proszku do prania. Wydając oszczędzasz, ale to są fakty. Najzwyczajniej w świecie Te maszyny pozwolą oszczędzić, nawet wymieniając sprzęt IBM na IBM, mamy oszczędności rzędu minimum 50%.
Czyli tak naprawdę to, co możemy powiedzieć na koniec, to zachęcamy do wcześniejszego podejścia do tematu liczenia kosztów energii, emisji cieplnej i serwisu na stare urządzenia.
Zdecydowanie. Jak najbardziej. To do niczego nie zobowiązuje, a może nam naprawdę w wielu przypadkach otworzyć oczy.
Dzięki bardzo.
Dzięki.